Cześć! Dzisiaj taki nietypowy film, ale nie samymi kosmetykami człowiek żyje. Mamy wakacje, mamy sezon urlopowy, a muszę przyznać, że od dłuższego czasu totalnie jestem tak prywatnie zakochana w różnego rodzaju wyspach. Odwiedziłam ich naprawdę wiele na przestrzeni ostatnich lat, dlatego dziś chciałabym zaprosić Was na film na temat najpiękniejszych wysp Europy. Więc jeżeli zastanawiacie się, jaką destynację obrać w ten wakacyjny czas, to mam nadzieję, że dzisiejszy film będzie dla Was interesujący. Czy ja specjalnie kupiłam sobie model Airbusa trzysta dwadzieścia jeden do tego filmu? Może, ale w studiu nigdy nie wiadomo, co i do czego jeszcze się przyda. Przechodzimy więc do wysp. Przygotowałam sześć wysp, które chciałabym Wam rekomendować i ich kolejność będzie totalnie przypadkowa. Jestem zakochana w każdej z nich. Po prostu uważam, że na każdej z nich jest troszeczkę inaczej i każdy, kto jest pasjonatem różnego rodzaju aktywności, to na innej wyspie znajdzie coś dla siebie. Pierwsza wyspa, Madera. Jest to wyspa przede wszystkim dla fanów pieszych wędrówek oraz spacerów. Mało jest plaż typowo wypoczynkowych. Ponieważ wyspa jest duża, zalecałabym zwiedzanie głównie samochodem. Trasy są niełatwe i pełne zakrętów, ale ruch jest prawostronny, co ułatwia podróżowanie osobom, które są przyzwyczajone do naszych polskich dróg. Pragnę również zwrócić uwagę na bardzo romantyczny, tajemniczy klimat lasów wawrzyńcowych, w których szybko zmienia się krajobraz. Ogólnie na całej wyspie jest bardzo duża wilgotność, także przede wszystkim zaopatrzyć się w ubrania takie sportowe, nieprzemakalne, a już zwłaszcza jeżeli się wybieracie do tych lasów wawrzyńcowych. I to, co jest też zaletą, mała zmienność temperatur, więc jeżeli wyjdziecie na wędrówkę rankiem, będziecie wracać wieczorem, bardzo prawdopodobnie, że ani nie zmarzniecie, ani nie będzie Wam gorąco i jeden outfit totalnie wystarczy. Bardzo urokliwe są jednolite zabudowania, to sprawia, że krajobraz jest bardzo, bardzo ładny i sądzę, że jest to też coś, co warto jest skonfrontować z tym chaosem architektonicznym, który często można zobaczyć w Polsce. Madera pokazuje, że ustawy krajobrazowe mocno ujednolicające krajobraz wcale nie są niekorzystne i w efekcie można się przekonać, że wygląda to wszystko bardzo ładnie, spójnie, jednolicie i wprowadzają pewnego rodzaju taki spokój wizualny. Drugą wyspą, którą chciałam Wam rekomendować, jest Teneryfa ze swoimi czarnymi plażami. Wyglądają one absolutnie niespotykanie, jakby troszkę nieprzyjaźnie, jak gdyby natura chciała nam powiedzieć: miej do mnie respekt, ale tak naprawdę woda jest krystalicznie czysta, lazurowa, cieplutka i w połączeniu z tą Niecodzienną, czarną, taką troszkę nieprzychylną plażą. Wygląda to tak absolutnie intrygująco i przyznam, że warto jest to zobaczyć. Na Teneryfie mamy absolutnie też bujną, zachwycającą roślinność i znajdziemy tam dużo takich typowo atrakcji turystycznych, jak zoo, jak park z rollercoasterami, park rozrywki, więc nie tylko dla osób, które lubią zwiedzać lokalnie, ale też lubią czuć, że są na urlopie i tak wykorzystać go na sto pro z różnymi takimi ciekawymi atrakcjami, to faktycznie Teneryfa będzie dobrym kierunkiem. trzy. Santorini. Idealna na wypoczynek w jednym miejscu. Chodzenie po wyspie i tak za bardzo nie dostarcza wrażeń z racji tego, że te najpiękniejsze architektonicznie i wizualnie miejsca na wyspie są zlokalizowane w kilku punktach. Ale w tych punktach, które są naprawdę zlokalizowane w takich typowo top turystycznych punktach, no jest absolutnie instagramowo. Przepiękne widoki, gdzie się nie ustawi, piękne światło, piękna architektura. To jest warto utrwalić, jeżeli dbacie o swojego Instagrama. Na Santorini doświadczyłam jednego tak zapierającego dech w piersiach widoku na wyspę w kształcie półkola, ponieważ Santorini jest wyspą pozostałością po wybuchu wulkanu. Jest tam mnóstwo romantycznych restauracji i kawiarni. Są tam też zabytki antyczne, między innymi Pompeje. Jednolite zabudowania sprawiają, że wygląda cała wyspa absolutnie ślicznie i cudownie, ale w słoneczne dni skwar potrafi zmęczyć. Nie jest tam aż tak łagodny klimat jak na innych wyspach, stąd też to spacerowanie po tej akurat wyspie nie każdej osobie przypadnie do gustu. Natomiast na Santorini, jak nigdzie indziej, widziałam przecudowne hotele i Airbnb z tak cudownym widokiem i, i po prostu te hotele są takie, że, że stoisz w wodzie, w basenie i patrzysz na ten piękny krajobraz, pijesz drinka albo spożywasz jakieś ciekawe posiłki i zachwycasz się, łapiesz moment i zobaczyć właśnie ten widok, który jest tak niecodzienny i to, że poleci się na jakąkolwiek wyspę, takiego widoku się nie doświadczy. I to jest właśnie bardzo ciekawe. Cypr totalnie dla fanów kotów. I wiele z nich pozwala się głaskać. Dodatkowo są tam piękne plaże wypoczynkowe, przede wszystkim najpiękniejsza w całej chyba Europie plaża Afrodyty. I to jest plaża, na której według mitologii właśnie wyłoniła się z morza Afrodyta. Sama plaża jest faktycznie Cudowna i przepiękna pod kątem swojego wyglądu. Gdybym była Afrodytą, to też na takiej plaży bym się wyłoniła. Dodatkowo na Cyprze zabytki antyczne. Świątynia Apolla, a także kultura, która jeszcze była przed kulturą grecką, czyli minojska. Pięć. Wyspa idealna dla początkujących, czyli Malta. Jest ultra malutka, czternaście kilometrów kwadratowych, więc tam nie da się zgubić. Nawet jeżeli wsiądziecie w autobus, który jedzie całkiem w przeciwnym kierunku, nie ma problemu, możecie wrócić tą samą linią albo po prostu przejść na nogach. Tam właściwie wszędzie da się przejść pieszo. Więc jeżeli obawiacie się jazdy komunikacją w obcym państwie, to spokojnie na Malcie z całą pewnością się nie zgubicie, nie wyjedziecie nigdzie dalej niż czternaście kilometrów. Oczywiście można wynająć samochód, by sprawniej poruszać się po tej wyspie, przy czym ruch jest tam lewostronny, co może być pewnego rodzaju utrudnieniem, natomiast pozostali uczestnicy drogi mają bardzo dużą świadomość względem tego, że wiele turystów jeździ i mogą mieć problem z tym lewostronnym ruchem, więc zachowana jest bardzo duża kultura na drodze. I nawet jeżeli zamiast włączyć kierunkowskaz włączycie wycieraczki, to prawdopodobnie nikt Was nie strąbi. Na Malcie więcej jest skał niż roślin, więc sądzę, że będzie to coś bardziej dla fanów geologii. No i jest tam dużo kotów. Naprawdę dużo kotów. Sześć. Azory, czyli wyspy bujnej nie tylko roślinności, ale i fauny. Jeżeli chodzi o roślinność, jest tam bardzo parno i to sprawia, że rośliny rosną tam jak szalone, bo jest nie tylko duża wilgotność gleby, ale i wilgotność powietrza. Są tam niespotykane nigdzie indziej gatunki roślin, między innymi paprocie drzewiaste, które praktycznie poza właśnie Azorami i poza Maderą praktycznie wszędzie indziej już całkowicie wyginęły, a to są te paprocie, dzięki którym my aktualnie mamy węgiel, więc jest to bardzo ciekawe w ogóle zobaczyć taki relikt przeszłości. Rosną tam ananasy, jeżeli Wam się uda, możecie zobaczyć takie plantacje ananasów. No i cudowne rośliny, hortensje i hibiskusy, kwiaty. Jeżeli jesteście fankami pięknych kwiatów, wielkich kwiatostanów, absolutnie polecam, żeby zobaczyć Azory. Pod kątem zwierząt można wybrać się na przykład na wycieczkę łodzią, by podziwiać wieloryby. Wow! I jest tam bardzo dużo krów. Z racji tego, że rośliny tam super rosną, pastwiska także mają się bardzo dobrze. Jest bardzo łagodny klimat przez cały rok. Temperatura taka mocno wiosenna, około dwudziestu do dwudziestu pięciu stopni i to przekłada się na to, że jest tam kultywowana hodowla krów. I przez to o Azorach mówi się, że ich daniem narodowym jest burger z wołowiną. No właśnie przez to, że jest tam dużo krówek, ale będąc na przykład w Portugalii, w sensie mm, państwie jako przy Europie, nie jako na Azorach, jak, które są wyspami portugalskimi, tylko właśnie stricte bezpośrednio w tej kontynentalnej Portugalii. Prawdopodobnie, jeżeli będziecie w sklepie i będziecie chcieć kupić mleko, to znajdziecie wizerunek właśnie krowy tej azorskiej i będzie adnotacja, że jest to mleko od azorskich krów. Poruszanie się komunikacją ogólnie jest proste. Jest tam raczej mało plaż, bardziej wyspa do zwiedzania, do spacerowania. Są przepięknie zachowane stare miasta, łącznie z oryginalną, starą architekturą. Jednolite są te zabudowania, więc też wygląda to pięknie kompozycyjnie. A wolny czas można spędzać w gorących źródłach. Bardzo serdecznie polecam, jeżeli jeszcze nie odwiedziłyście żadnej z tych wysp, to zwrócić na nie uwagę. Być może uda się Wam nawet złapać jakiegoś lasta, dzięki czemu jeszcze w korzystniejszej cenie będziecie w stanie lecieć na te wyspy. No osobiście przede wszystkim korzystam z tanich linii lotniczych i udało mi się zwiedzić te wyspy z bagażem podręcznym, bo tam naprawdę nie trzeba się ubierać, nie wiadomo, trzeba zabierać ze sobą ile bagażu. Po, po prostu jechać, cieszyć się tym klimatem, cieszyć się tą innością, cieszyć się zachwycającymi widokami, roślinnością, również y, zwierzątkami, kotami, wielorybami, krówkami, co kto lubi. Jeżeli byłyście na którejś z tych wysp, no to koniecznie dajcie mi znać, jakie są Wasze wrażenia. Jeżeli nie byłyście, to która z nich brzmi tak, że chciałybyście ją odwiedzić. A tymczasem ja już się z Wami żegnam. Bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie i mam nadzieję, że za jakiś czas ponownie odwiedzę którąś z wysp. Mam już pewne plany, ale zasubskrybujcie, to zabiorę Was ze sobą. Do zobaczenia, widzimy się niebawem. Cześć!